Pierwszy wyrok w sprawie środków z K P O. Chodzi o kwotę ponad miliarda złotych. Według doniesień medialnych Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie uznał, że konkurs Ministerstwa Zdrowia dotyczący środków z K P O dla szpitali był nierzetelny i nieprzejrzysty. Sąd wskazał na naruszenia procedur oceny wniosków oraz brak bezstronności i nakazał ponowne rozpatrzenie odwołań, między innymi szpitali z Myślenic i Mogilna. W ustaleniach wskazano, że ten sam urzędnik uczestniczył w ocenie wniosków oraz rozpatrywał odwołania, a ministerstwo nie udostępniło szczegółowych wyjaśnień dotyczących punktacji. Konkurs obejmował pulę około jeden przecinek trzy miliarda złotych, do której później dodano około trzysta milionów złotych. Środki miały być przeznaczone na geriatrię i opiekę długoterminową. Dla wielu szpitali były to realne inwestycje. Wyrok otwiera drogę do korekt decyzji resortu i prawdopodobnie do kolejnych postępowań sądowych. A to dla lokalnych społeczności walka o dostęp do środków i lepszą opiekę dla pacjentów. Obserwuj Kancelarię Grube po więcej takich informacji.